Przegląd dorobku artystycznego seniorów organizowany od lat w Lubaniu cieszy się niesłabnącą popularnością. Okazuje się, że seniorzy mają wiele do zaprezentowania, chcą wciąż dawać coś od siebie innym.
To już dwunaste spotkanie seniorów w, w gościnnych progach Domu Kultury. Ja przypomnę tylko, że pierwotnie tą imprezę rozpoczął Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, a w momencie, kiedy powstał Ośrodek Wsparcia Dziennego, to Ośrodek Wsparcia Dziennego, Dyrekcja Ośrodku Wsparcia Dziennego i pracownicy teraz co roku przygotowują kolejną edycję. No cieszę się, że seniorzy z różnych stron dawnego województwa jeleniogórskiego, wcześniej również i z całego Dolnego Śląska, tutaj do Lubania przyjeżdżają, prezentują swoje pasje, prezentują swoje umiejętności. To bardzo ważne, żeby się mogli gdzieś przedstawić szerszej publiczności, pokazać to, na co robią na co dzień, a co, co czasami bywa zakryte. Tu mają okazję jakby odkryć te swoje talenty.
Przegląd dorobku artystycznego seniorów z całego Dolnego Śląska. Występują nasi seniorzy w grupach chóry, kabarety, zespoły wokalno-instrumentalne. Mamy trzysta osób, które dzisiaj wystąpią, pokażą swój dorobek sceniczny, nad którym pracowali przez cały rok.
My już tu jesteśmy ponad dwanaście lat, to wrażenia mamy zawsze dobre. Nieraz jest więcej ludzi, nieraz mniej, ale jest to takie wielkie spotkanie z różnych miejscowości. Dużo śmiechu, wesołości, wspólne przyjaźnie się nawiązują. Jest to bardzo wesołe i dobre dla wszystkich.
Czyli doceniają Państwo tą imprezę?
Bardzo, że ludzie wychodzą z domu, nareszcie.
Tak właśnie było. Seniorzy wyszli z domu, wyszli do ludzi i śpiewali solo.
Zabierzcie mi gitarę, jeszcze na Gretano. Zabierzcie mi gitarę, jestem właśnie Italiano. Zabierzcie mi gitarę, nie lubcie pośmiewiska. Jestem Włochem prawdziwym, ale ze Skarżyska.
Śpiewali i tańczyli w grupie.
W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje.
Nie zabrakło też kabaretu.
Cóż to pani doktorowa jakaś taka smutna, ważna i poważna?
Dzieci na wczasy jechać musiały i tu na kilka dni mnie zostawiły. Ładne mi tu kilka dni. Moje też tak powiedziały, ale pojechały i adresu zapomniały.
Był też brawurowy monodram.
Celem mojej eskapady była plaża dla naturystów. Tak, tak. Plaża dla naturystów czy golasów, jeśli wolicie. Od zawsze, od kiedy pamiętam, kuźwa, korciło mnie to niemiłosiernie. Chciałam zobaczyć, jak tam jest. Naprawdę.
Tradycyjnie już w ramach przeglądu nie zabrakło stoisk z wieloraką twórczością seniorów.
U mnie prawie wszystko można znaleźć, to co możliwe jest robienie szydełkowe. Poza tym obrazy haftuję. Mam ich w domu ponad sto na ten. To jest pasja mojego życia. Szydełko, igła, nitka.
U nas na stoisku książki z grupy literackiej Nurt, Dolnośląskiej Grupy Literackiej Nurt, ponieważ grupa jest dość szeroka, jeżeli chodzi o terytorium, bo mamy ludzi, którzy przyjeżdżają do nas i z Legnicy, i z Wrocławia, i z Zawidowa, i ze Zgorzelca, i z Gryfowa.
Każdego roku od dwunastu lat wielka sala lubańskiego M D K u jest wypełniona po brzegi. Na przegląd przyjeżdżają zespoły oraz soliści z całego województwa.
Cieszę się, że jest to Lubań. No oczywiście każdy występ jest poprzedzony jakąś pracą, więc ważne, że im się chce, że są aktywni i że tak jak swego czasu wspominał kabaret Starszych Panów, być może szron na głowie, może już nie to zdrowie, na szczęście w ich sercach jest ciągle maj. Niech ten maj trwa jak najdłużej. Niech to, co robią, sprawia im dużo radości, dużo przyjemności i niech jak najdłużej mogą dzielić się swoimi umiejętnościami, pasjami.
Myślę, że w dniu dzisiejszym to najważniejsza jest dobra zabawa seniorów, to, że mogą pooglądać, popatrzeć, podpatrzeć przez, y, poprzez dzisiejszy dzień y, wszystkie swoje występy, przeanalizować na spokojnie w domu albo później w grupach, w stowarzyszeniach, no i działać.
W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje.